Dzień dobry Państwu. Zdecydowaliśmy się na powrót programu NoMedia w formie jednoosobowej. Spróbujemy pokazać jakieś nowe urządzenia satelitarne. Jako pierwszy pokażę taki mały odbiorniczek APEBOX C dwa cztery K. To jest odbiornik, który przyjechał do nas z czeskiej firmy Sapro. Maleństwo, ale ten odbiornik ma cztery K i D V B T dwa, czyli ma dwa tunery w sobie, dwie głowice. Tutaj jest głowica D V B T T dwa, a tu jest pojedyncza głowica D V B S dwa X, która pozwala na multistream. Oczywiście jest H D M I, Ethernet. I ciekawostką jest tutaj widoczne złącze, e, czytnik kart, gdzie można włożyć kartę. Niestety nie ma w takim małym odbiorniku złącza C I, ale wydaje się, że, że jak na taki odbiornik, który ma opcję odbioru U H D cztery K i jeszcze do tego D V B T dwa w przyszłości, kiedy będziemy musieli przechodzić na, z D V B T na T dwa, no to chyba będzie duże zainteresowanie takim odbiornikiem. Jeżeli ktoś nie potrzebuje żadnych modułów ani innego, innego większych rozwiązań, no to za kwotę trzysta pięćdziesiąt złotych naprawdę jest to fajny odbiornik i polecam wszystkim, którzy byliby zainteresowani. Istotna uwaga, nie jest to odbiornik na Linuxie. Polecam. Kolejny odbiornik, który jest nowością na polskim rynku, to jest takie maleństwo SPYCAT Mini V dwa, który do nas przyjechał z Niemiec. Przetestowaliśmy go, kosztuje zaledwie dwieście osiemdziesiąt złotych. Co prawda jest to odbiornik H D F T A, czyli nie masz ani żadnego czytnika kart, ani złącza na moduły, ale cena dwieście osiemdziesiąt złotych. I jedna istotna sprawa, to jest akurat odbiornik na Linuxie, czyli można do niego wgrać OpenATV i ma podwójną głowicę. Więc za dwieście osiemdziesiąt złotych mieć odbiornik, który pozwala na możliwości oprogramowania linuxowego Enigma OpenATV, wydaje się, że, że naprawdę bardzo ciekawe, ciekawe rozwiązanie. Polecam Spycata dla tych, którzy nie potrzebują ani kart, ani zewnętrznych modułów, a potrzebują coś pooglądać ciekawego. I chyba naj, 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 największa i najlepsza nowość, jaka się ostatnio pojawiła, to jest odbiornik A X od A X Technology, czyli A X cztery K Box H D sześćdziesiąt jeden, który jest w dwóch wersjach na polskim rynku. Pierwsza wersja to jest odbiornik combo, który mam w rękach, czyli mamy głowicę D V B T dwa i głowicę D V B S dwa, czyli jest odbiór zarówno naziemny, jak i satelitarny. Do tego najistotniejsza sprawa, że są tutaj dwa sloty na moduły i jeden czytnik na kartę, co oznacza, że można tam włożyć przykładowo dwa moduły zarówno dla platformy Canal Plus, jak i dla cyfrowego Polsatu, a jeszcze włożyć jakąś kartę, nie wiem, erotyczną, czy jakąś tam O R F, różne ludzie mają zapotrzebowania. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie. I co ciekawe, ten odbiornik potrafi sobie poradzić z tymi trzema czytnikami ogólnie, czyli nie ma konfliktu specjalnego i można to sobie fajnie poustawiać. Jeszcze jedna ciekawostka to jest ta kieszeń, gdzie można sobie włożyć dysk dwa i pół cala, na przykład trzy cztery terabajty, zamknąć i nagrywać sobie do woli, ile wejdzie. Odbiornik jest tak świetny, że byłem zaskoczony, ponieważ normalnie używam W plusa, a ten odbiornik okazał się nieco lepszy, jeżeli chodzi zarówno o obraz, jak i o możliwości i brak konfliktu między modułami i kartami. Nie? Więc ten odbiornik jest naprawdę ciekawy. Tutaj pokażę jeszcze z tyłu odbiornik w wersji Twin, czyli taki sam jak ten, tylko że ma, nie ma D V B T dwa głowicy, tylko drugą D V B S dwa X, co oznacza, że można mieć niezależny odbiór albo z dwóch satelitów, albo do nagrywania niezależnego i tak dalej. Jest to odbiornik, który wydaje mi się, że będzie godnym następcą zarówno poprzednika H D sześćdziesiąt, jak i H D pięćdziesiąt jeden, który się cieszył akurat dużą popularnością. Niestety już go dawno nie ma, a ludzie pytają o to i jest, jest, o to du-, jest duże zainteresowanie na ten temat. Na koniec chciałem pokazać kable, które są nowością na polskim rynku, czyli kable H D M I osiem K U H D, czyli w wersji V dwa jeden. To są nieco inne i lepsze kable niż, niż cztery K, których jest pełno na rynku i różnie się zachowują. To jest kabel na przyszłość, który daje możliwość za-, zabezpieczenia się, że w przyszłości nie będzie problemu przy odbiorze coraz bardziej, coraz większej rozdzielczości. Są różne wersje tych kabli. Zwracam uwagę, że one są zwykle bardzo krótkie. Nie można kupić długich kabli, po prostu nie będą pracować.
I nowość jeszcze jedna, tego nie, nie widać tutaj, ale widać na okładce SAT Kuriera. To jest kabel cztery K H D M I, który po podłączeniu do telewizora i do odbiornika zaczyna świecić w różnych kolorach, co, co potwierdza, że kabel pracuje właściwie. Nie? Pojawią się też kable płaskie osiem K, czyli identyczne jak te, ale będące z płaskim, z płaskim samym tutaj kablem, które na przykład można gdzieś przykleić, na przykład na ścianie. Ostatnią nowością, której niestety nie pokażę, bo jej jeszcze nie mam, ale czekamy w SAT Kurierze na test modułu nowego od platformy Canal Plus, modułu C I plus, który będzie już z nazwą Canal Plus, ale będzie też z tak zwanym E C P. I tutaj uwaga z tym E C P, dlatego że pojawiają się takie moduły T V Sata już i w tym przypadku także Canal Plus, które będą pracować tylko w wybranych slotach C I plus, głównie w telewizorach, i nadawca będzie mógł regulować wręcz odbiór danego kanału cztery K. Po prostu jeżeli będzie miał prawa do nadawania, to, to zostanie to na, od, odkodowane dodatkowo, mimo tego, że moduł będzie pracował z innymi kanałami, to dany program, a nie kanał, może być zakodowany lub niemożliwy do nagrywania. I to jest przyszłość. Te, spodziewam się tego modułu do testu w następnym SAT Kurierze trzy cztery. Polecam tak samo test odbiornika H D sześćdziesiąt jeden od A X Technology będzie w SAT Kurierze trzy cztery dwa tysiące dwadzieścia. Polecamy serdecznie. Mamy nadzieję, że się spodoba ten program i będziemy częściej go nadawać.